Dosłownie chwilę temu na rynku pojawiły się nowe produkty od Corsair'a z serii iCUE, L T sto oraz Nexus. Produkt numer jeden to dwie pionowe wieże, które spełniają funkcję przede wszystkim dekoracyjną, ale mogą też służyć jako stojak na słuchawki. I właśnie dla takiego gadżeciarza jak ja to kolejny obowiązkowy bajer na biurku. Tylko problem w tym, że no w chwili obecnej mi się na nim nie mieści. Sprawę miał załatwić nowy monitor, ale się na niego jeszcze niestety nie doczekałem. Za to jak pewnie już zauważyliście, a jeśli nie, to tylko subtelnie przypomnę, za moim głównym starym monitorem znajduje się kolejny fajny gadżet z linii iCUE. Ten z kolei nosi równie enigmatyczną nazwę co ten pierwszy, iCUE L S sto. Jednak o tych paskach już nagrywałem. Tu macie kartę, a my wrócimy do kolumn L E D. Dlatego zbudowałem drugie stanowisko. Takie niby trochę śmieszne, ale ma swój urok, a już na pewno coś, co lubię najbardziej, czyli symetrię, proporcje. I wiecie co? Kiedy jest dzień, kiedy jest jasno, wszystko trąci nudą, ale kiedy robi się ciemno, a w pokoju pojawia się światło ambientowe, to mi osobiście gra czy pracuje się w takim klimacie dużo lepiej. No ale ja to ja, nie każdy lubi świecidełka, chociaż tym uroku odmówić nie mogę. No, to otwórzmy, otwórzmy, tam taram, tam tam. I zobaczmy, zróbmy myk. No, jak zwykle, rozpakowanko robi wrażonko. Bardzo elegancko zapakowane, proszę bardzo, element pierwszy, element drugi. Piękne. Chyba nawet z aluminium. Fantastycznie, dobrze. Instrukcja raczej nam nie będzie potrzebna, chyba będziemy się tym umieć obsługiwać. Pudełko, a co w tym pudełku jest? O, kablologia. Uuu, i zasilacz sieciowy. A ja nawet nie mam chyba wolnego kontaktu już, ale coś wymyślimy. Dobrej jakości, przynajmniej tak wygląda. No i nasze wieże wspaniałe. Wieża number one, odseparowana specjalnym separatorem z pianki. Cudo. Jedna i druga. No dobrze. I w pudełku chyba tyle. Nie, coś tu jeszcze jest w pudełku. A, to jest do wieszania słuchawek, okej, dobra. Wiem, że to jest trochę zabawne, ale ten żółty kolor mi się strasznie podoba, jest taki rozświetlający. Okej, to co my tu mamy w takim razie? To jest przylepne, ciekawe. Woreczek zaklejony. Here we go. To jest takie coś. Tu jest klej. Tylko się zastanawiam, skoro tu jest klej... Aha, bo to będzie tak nałożone, dobra. Kabellos, wytrzymałość, bardzo fajnos. A, okej, to jest, są konektory, dobra. A one się z czym łączą? Czy jedno z drugim się łączy? Hmm, ciekawa sprawa. No dobrze, no to wyjmijmy to. Pokażcie mi, co to jest. Jest wieżyczka numer uno, spory ten L E D. I wieżyczka numer duo. Cyk.
O, proszę bardzo. No, tak się prezentuje zestawik w pełnej okazałości. Mamy dwa takie elementy, które są podstawami dla naszych, nazwijmy to, hmm, listew świecących? Nie, jak nazwać? Kolumn świecących. O, mamy uchwyt na słuchawki, nawet mam to jakieś przygotowane pod ręką i to będzie chyba działało w taki sposób mniej więcej, o, tak sobie to będzie chyba mniej więcej działać. W ten sposób. Ja tylko nie byłem świadomy tego, że to jest zasilacz normalnie, kurczę, sieciowy, ale spoko, ogarniemy to, nie ma problemu. I ciekaw jestem tego kabla, przyznam, bo on się łączy, on się łączy w jakiś sposób z tymi podstawami. To są dwa kable, tak? Nie, jeden kabel. Kurde, to ciekawe w takim razie, czy one będą ze sobą połączone? Bo tutaj to pasuje, wchodzi. Tu wchodzi drugie. A, dobra, już widzę. Czyli to się ze sobą łączy w ten sposób, dobra. A tutaj wchodzi sobie przewód U S B z tyłu. Cym, cyrym, cym. O, okej. No i teraz pewnie to ile to leci do kompa, jeszcze to leci do gniazdka. Szkoda, że się nie da tego z U S B zasilić, ale podejrzewam, że to mogłoby dla płyty głównej być delikatnie niebezpieczne, stąd takie rozwiązanie. Zaraz sprawdzimy nawet na mierniku, ile to bierze prądu. Ha! Okej, czyli ten jest ewidentnie jakby główny, ten jest dodatkowy, ale co ciekawe, ważą tyle samo dokładnie, więc tu nie ma różnicy. No i co? I teraz to by wypadało chyba tu wsadzić. Chyba to jest do tyłu. Okej. Zresztą poza efektem tęczy mają też one funkcję identyczną jak L S sto, czyli taki swoisty korsarowy Ambilight, który polega na tym, że efektami świetlnymi możemy poniekąd przedłużyć, rozszerzyć to, co się właśnie dzieje na monitorze, na ścianę, która jest za nim poprzez właśnie cały system iCUE za pomocą L S sto, który to świeci bezpośrednio za monitor, oraz L T sto, który jeszcze bardziej to wszystko poszerza, tą całą poświatę, tą całą łunę, na to, co jest dokładnie jeszcze obok monitora. Jeśli zatem posiadacie już L S sto, to zakup L T wydaje się być naturalną koleją rzeczy. Kolumny mogą przykładowo pulsować w rytm muzyki, czy wyświetlać dowolny, zdefiniowany przez Was kolor w jednym z dostępnych trybów. No, opcji jest co niemiara. Jednak zdecydowanie ciekawszym urządzonkiem jest mój nowy, mały pomocnik. Nexus. Może ktoś z Was słyszał o Stream Decku? Nie? No to Streamdeck to bardzo fajny gadżet dla streamerów. Narzędzie, które pozwala na robienie absolutnych cudów, jeśli chodzi o swoją funkcjonalność. Ale streamerem nie jest każdy, za to każdy, kto ma na biurku dużo gamingowych peryferiów i lubuje się w gadżetach, pewnie chciałby mieć nad nimi wszystkimi kontrolę. Czasem trzeba coś podczas gry przestawić, przełączyć, podgłośnić, przyciszyć, albo chociażby wymiutować swoich irytujących kolegów na Discordzie. Dlatego zamiast przeklikiwać przez dziesiątki aplikacji, lepiej jest stworzyć sobie gotowe makra, które aktywujemy jednym kliknięciem i po prostu mieć święty spokój. Generalnie możemy zaprogramować tutaj wszystko, albo prawie wszystko. Opcji jest co niemiara i sam nie zdołałem zgłębić ich wszystkich, ale przynajmniej ustawiłem sobie to, czego brakowało mi zawsze pod ręką, a szczególnie w sytuacjach, kiedy trzeba zrobić coś naprawdę szybko. Zdaję sobie jednak sprawę, że nie każdy potrzebuje gadżetów w postaci L S sto czy L T sto, no bo wiadomo, świecidełka, kwestia gustu. Ale kiedy aspirujesz do rangi streamera i zależy ci nad większą kontrolą nad tym, co się dzieje na twoim streamie, nad dodawaniem przejść, scen, efektów dźwiękowych, to w tej sytuacji Nexus wydaje się dużo bardziej przydatnym elementem na biurku. Możemy bowiem tworzyć dodatkowe pulpity na naszym Nexusie i jednym ruchem palca wykonać kilka akcji naraz, tworząc rozbudowane makra. Ja przykładowo podzieliłem ekran na mniejsze sekcje. Mam tutaj przykładowo taki jakby ekran główny, komponujący się z klawiaturą, który zawiera elementy do sterowania muzyką, która zresztą gra u mnie w pokoju praktycznie przez cały czas. Kolejny ekran to sterowanie elementami L E D stanowiska, wybór kolorów i tak dalej, i tak dalej. Następnie monitorowanie temperatur procesora i karty graficznej, co jest z kolei przydatne podczas choćby grania. Ale posiadam też specjalny ekran do wyboru scen na streamie, dzięki któremu nie muszę się zastanawiać, pod którym konkretnie klawiszem, pod jaką kombinacją mam daną scenę, tylko myk jeden guziczek i od razu mi się wszystko przełącza, ja się nie pomylę, ponieważ mam konkretne ikony, tylko jeszcze podpisane, więc wszystko jest klarowne i czytelne. Co jeszcze możemy odpalić z Nexusa? Chociażby same aplikacje. Ikony możemy tworzyć sami w bardzo prosty sposób, importując je przykładowo z pulpitu do programu lub korzystać z tych gotowych, które już są w samym iCue. A jak stworzyć konkretne makro samodzielnie? Zobaczcie. Najpierw odpalamy oczywiście aplikację iCue i przechodzimy do sterowania Nexusem. Na pierwszej stronie widzimy stworzone przez nas pulpity. Możemy dodać nową funkcję do już istniejącego lub stworzyć jeszcze inny specjalnie pod konkretny zestaw narzędzi. Załóżmy, że chcemy przygotować kilka opcji sterowania Discordem. Przykładowo chciałbym, aby w sytuacji, kiedy żegnam się z chłopakami, mój mikrofon i dźwięki z czatu wyciszały się jednym kliknięciem. Discord posiada taką opcję, ale trzeba przypisać do niej skrót klawiszowy, czyli kombinację dwóch, a nawet trzech przycisków, bo moja klawiatura nie posiada dodatkowych klawiszy funkcyjnych. Tworzymy zatem taki wirtualny klawisz w iCue, wybierając puste miejsce na ekranie, następnie naciskając Add, czyli dodaj, Function Keys i przypisując wolny numer, ja wezmę przykładowo jakiś skrajny. Teraz przechodzimy do Discorda, wchodzimy w opcje, skróty klawiszowe, dodaj skrót klawiszowy, wybieramy interesującą nas funkcję, następnie najeżdżamy na okienko do rejestrowania klawisza i naciskamy na ekranie Nexusa stworzony wcześniej przycisk. Teraz wystarczy tylko wrzucić jakąś ikonkę, podpisać ją i gotowe. Moi drodzy, koniecznie dajcie mi znać, jak się Wam spodobały moje zabawki, co o nich sądzicie oraz koniecznie w komentarzu napiszcie, jakbyście Wy wykorzystali Nexusa, gdybyście byli w jego posiadaniu. Tymczasem ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę i zapraszam Was na kolejne filmy na moim kanale. Tymczasem jeszcze raz dzięki i do zobaczenia. Na razie.
Love, I know somewhere we could be. There's a place where we.